Zbiłem pionę z Cristiano Ronaldo. Nie, to nie jest żart, słuchajcie, zobaczcie sami.
If possible, Cristiano.
Ronaldo, one question, please, please, please.
Tak, no next time już na pewno nie będzie, ale trzeba przyznać, że przeżycie, słuchajcie, nieprawdopodobne. No ja, moją w ogóle Instagram i media społecznościowe moje wywaliły do góry po tym filmiku, naprawdę jakieś kosmiczne liczby się pojawiły pod tym filmikiem, także słuchajcie, no co tu dużo mówić, emocje były nieprawdopodobne. No Cristiano przeszedł sobie przez Mixona, zbił pionę, no i powiedział next time, żeby zadać mu pytanie. No myślę, że raczej to się nie wydarzy, słuchajcie, bo zapewne to jest ostatni mecz Cristiano Ronaldo na polskiej ziemi, ostatni gol Cristiano Ronaldo na polskiej ziemi i ostatnie zwycięstwo Cristiano Ronaldo na polskiej ziemi. Tak sobie trzeba podsumować to, co wydarzyło się w sobotę na Stadionie Narodowym i to przegrana oczywiście reprezentacji Polski 1-3. Nie napawa optymizmem przed Chorwacją, prawda? Ale trzeba przyznać, że no sam meczyk niesamowity. Wiadomo, ten gościu, co wbiegł na trybuny, tam potem to siu, jak wszyscy po strzale Cristiano Ronaldo narodowy wybuch, to było naprawdę fajne przeżycie. No dobrze, no to zaczynamy klasycznie konkursikiem, słuchajcie, do wygrania co? Do wygrania stuwa od naszego partnera Fortuny, także nie pozostaje mi nic innego, jak was zapraszać do tej zabawy. Wytypuj dokładny wynik spotkania meczu. Polska, Chorwacja i strzelca przynajmniej jednej bramki w komentarzu pod tym filmem. Kto wygrywa, zgarnia, tak jak powiedziałem, stówę na początku, także gra warta świeczki. Przykład 1-0 dla reprezentacji Polski, bramka Lewandowski. A my, słuchajcie, zajmujemy się już Chorwatami. Chorwatami, którzy przyjeżdżają do Warszawy po zwycięstwie z Polską oczywiście. No i co, nie pozostaje mi nic innego, jak zapraszać was do tego odcinka, bo przeanalizujemy sobie ten mecz i oczywiście wytypujemy, co warto postawić, żeby wygrać u Buczka hajsik. Chodźcie. No dobrze, słuchajcie, pierwsze wnioski po meczu reprezentacji Polski. Kto był najlepszym zawodnikiem? No według mnie ten pan.
Brawo, Zielu, za dziś. Naprawdę.
Tak, no Piotrula strzelił bramkę i no jak na niego naprawdę ostatnimi czasy to w tym meczu zagrał nieźle. No, trzeba przyznać, że jednak cały zespół no, nie pokazał się z najlepszej strony. Portugalia oczywiście przez większość czasu miała piłkę. No i wydaje mi się, że no, debiutanci też nie zachwycili. Zresztą nikt nie zachwycił, no dobra, bądźmy szczerzy, no może poza Skorupskim i Zielem, to naprawdę nikt nie zachwycił, nie był to mecz naszej reprezentacji. Graliśmy z bardzo dobrą ekipą i to jest jedyne wytłumaczenie tego wyniku. Ale no, trzeba przyznać, że też masa krytyki spadła na polskich piłkarzy i na trenera po tym meczu. Oczywiście przegrany, no to zawsze jest krytyka. Ale co trzeba zmienić, żeby z tymi Chorwatami zagrać lepiej niż w Chorwacji i lepiej niż z Portugalią na Narodowym? No ja myślę, że wszystko, naprawdę. Pełne decyzje są kompletnie dla mnie niezrozumiałe, a ten widok, słuchajcie, kiedy Robert Lewandowski, najlepsza dziewiątka na świecie obecnie, znowu gra wokół linii pola środkowego i znowu pokazuje wszystkim środkowym pomocnikom: podejdźcie, kurwa, podejdźcie, podejdźcie, pressing, odbierajcie piłki. No to jest naprawdę przykry widok i ja Ja naprawdę widzę tą olbrzymią frustrację u Lewego. Zresztą on to powiedział w wywiadzie, prawda?
No na pewno życzyłbym sobie, żeby więcej tego było. No też no nie chcę schodzić po piłkę do linii obrony, żeby dotknąć piłkę, żeby gdzieś mieć pod grą, no bo to chyba to też nie o to chodzi. No. Najlepszym rozwiązaniem jest, gdzie gdzieś blisko pola karnego albo w polu karnym dostaję tą piłkę i gdzieś tam coś się dzieje. Więc zdecydowanie no, z jednej strony no, muszę być cierpliwy, że może jednak gdzieś te zagranie dostanę. Dzisiaj jedno, można powiedzieć, dostałem gdzieś tam głowę wygrałem, ale minimalnie zabrakło, żeby piłka wpadła do bramki, więc oczywiście no to jest jakby, ja nie jestem pomocnikiem gdzieś, gdzie będzie schodził, będzie miał dużo kontaktu z piłką na własnej połowie, no bo to też nie o to chodzi, no tam mogę schodzić, sobie pograć, ale to na treningu, a na meczu, a gdzieś powinien być bliżej pola karnego i tam czekać na dośrodkowania, na zagrania, na piłki.
Więc naprawdę musimy zmienić bardzo dużo, by przeciwstawić się reprezentacji Chorwacji. Co gramy w tym meczu, słuchajcie, co warto obstawić? No wydaje mi się, że jest to ciężki mecz do wytypowania, ale ja gram coś takiego. Uwaga, wąski, skup się. Obie drużyny strzelą bramkę. Tak, wydaje mi się, słuchajcie, że jest to na pewno bardzo prawdopodobne, biorąc pod uwagę naszą defensywę, biorąc pod uwagę ofensywę Chorwacji, no i oczywiście biorąc pod uwagę to, że gramy na Narodowym, że Polska jednak te bramki na Narodowym strzelać potrafi, no to obie drużyny strzelą bramkę. Powyżej 2,5 rzutu rożnego reprezentacji Polski. No i słuchajcie, znowu gramy gol Roberta Lewandowskiego. No naprawdę cały czas wierzę, że na tym zgrupowaniu Robercik się przełamie w reprezentacji i uda mu się strzelić bramkę. Może jakiś karny, może jakaś dobitka, może coś. Także taki kursik, słuchajcie, też ląduje do naszego kuponiku i mamy taki gotowy kupon, słuchajcie, na ten mecz. Zobaczcie sobie sami. Dajcie znać w komentarzu, czy jest prawdopodobny. A ja co? A ja jeszcze wam muszę powiedzieć, że no naprawdę kiepsko się ogląda tą naszą reprezentację. Nie wiem, ja, widzicie, rok pracy Michała Probierza w reprezentacji i cały czas są no, nieprawdopodobne braki w tej drużynie. Trzeba przyznać, że no, nie funkcjonuje to przejście z obrony do ataku. Nie funkcjonuje to wszystko tak, jakbyśmy chcieli, żeby funkcjonowało. Wiemy, że Chorwaci to przecież to, co zrobili nam w meczu u siebie, no to była trochę krzywda dla naszego zespołu, bo oni też cały czas kontrolowali ten mecz. Tak samo było w przypadku Portugalii. Także no my z tymi zespołami z topu albo z tymi z europejskiego topu, no nie istniejemy za bardzo, chociaż oczywiście ten mecz ostatni na Euro z Francją, no udowodnił coś innego, ale brakuje tutaj naprawdę cojones, brakuje jaja, widać frustrację u Lewego, widać, że to wszystko nie funkcjonuje tak jak trzeba, widać, że Oyedele no debiut zaliczył, ale czy udany, no wątpię. Wiemy, że było zamieszanie w sieci po słowach Jakuba Wawrzyniaka, on oczywiście za to przeprosił następnego dnia, także nic się nie dzieje, jedziemy dalej. No mi się wydaje, że Michał Probierz też musi trochę spokornieć. Wiem, że jak to brzmi, jak ja mówię do selekcjonera reprezentacji Polski, ale wydaje mi się, że on myśli, że jest nieomylny. I to jest chyba duży błąd, bo naprawdę Mamy, kurczę, maś potencjał piłkarski niesamowity w tej reprezentacji, a jakoś kompletnie nie potrafimy tego wykorzystać. Też dziwne powołania, dziwne zestawienia. Myślę, że gra trójką obrońców to jest zabójstwo dla naszego zespołu, co oczywiście pokazują te mecze właśnie z zespołami stopu, kiedy po prostu nie ma czterech obrońców, kiedy wahadłowy nie nadąża nad skrzydłowym, a nasz obrońca za skrzydłowym typu Leao już kompletnie sobie nie radził. Mowa tutaj oczywiście o Walukiewiczu. No także widzicie, znaków zapytania naprawdę jest mnóstwo. Jestem ciekaw, co wymyśli Michał Probierz w meczu z Chorwacją. Mam nadzieję, że nie zabraknie zaangażowania. Mam nadzieję, że nie zabraknie no takiej podstępliwości, takiego pazura. Brakuje mi, słuchajcie, środka pola. To jest naprawdę dramat. Środek pola, typowy środek pola defensywny, żelazne płuca, haruwa, box to box. Nie mamy takiego piłkarza. Nie mamy piłkarza, który dobrze odbiera i dobrze gra do przodu. I mi się wydaje, że to jest bardzo duży problem naszej reprezentacji. I wydaje mi się, że trzeba takiego człowieka jak najszybciej znaleźć, bo na ten moment te postacie, które wybiera Michał Probierz, absolutnie się nie sprawdzają na tej pozycji, więc jestem ciekaw, co się wydarzy, co się zmieni. Czekam na wasze konkursowe typy, a ja się z wami już żegnam. Cześć!